No co, słuchajcie, Audi A3 i tak naprawdę była to zwykła lampa, bez soczewki, bez LEDów, z dużym tutaj lustrem H7, tutaj z długim. W tej chwili zamontowany mamy tutaj projektor biledowy. Dodana, jak widzieliście, listwa LED i to z funkcją kierunkowskazu. No i długie pozostało, dodatkowe długie. To jest dodatkowe długie, czyli długie będzie z dwóch źródeł, ponieważ będzie tutaj z projektora biledowego, jak i tam z tej dodatkowej żarówki. No i piękne, ładne, białe światło do jazdy dziennej. Do Audi A3 instalację już robię i będę chciał ją schować tutaj w lampie. Jak widzisz, udało się ją ładnie tutaj rozkleić, oczyścić. Całe wnętrze chcę zrobić w czarnym macie. To jest teraz modne, jest trendy, ludzie wysyłają, żeby po prostu nawet nowe lampy zmienić na czarno, wtedy auto wygląda bardziej agresywnie. Co do projektora BI-LED, no jest już osadzony i o ile pamiętasz, jak montowaliśmy tak, nazwijmy to dosyć łatwo, no to często zdarzało się tak, że ten projektor, no tutaj był gdzieś do stelaża, tak jak moja ręka. W związku z tym środek ciężkości bardzo był wysunięty do przodu i narażało to na drgania gdzieś tam na dziurach i tak dalej. W tej chwili wszystko przesunąłem i zbudowałem stelaż w ten sposób, żeby ten środek ciężkości znalazł się na środku stelaża, czyli będziemy mieli to wszystko wyśrodkowane i te drgania powinny być zminimalizowane. <clears throat> Ta soczewka w tej chwili jest osadzona i jest niemal idealnie, tak jak lustro było, także nie jest jakoś do przodu wysunięta. Udało się ją wpasować i zmieścić tam z tyłu. No i będę teraz montował listwę LEDową. Listwa LEDowa jest markowa, jest firmy NHK. Są to diody wysokiej jakości, zresztą na metalowym stelażu. Najmocniejsze jakie znam. Zresztą zobaczysz, jak to będzie ładnie świeciło za chwileczkę, jak to wszystko tutaj zmontuję i odpalę dla Ciebie.